Śmiejemy się z nim, mówimy, ja jak można tego nie wiedzieć? Jak można tego nie wiedzieć? Ale beka, ale beka.
Z kim w Powstaniu Warszawskim?
Z kim? Ruski nam mieli pomóc.
I o co chodziło w ogóle w Powstaniu Warszawskim? Kto z kim walczył i tak dalej?
Krzyżacy?
Dzisiaj kominiara.
O kurwa, dobra, krzyżacy, dobra. Ej, jakby, no, dobra. Nie, dobra, w sensie, jak ja bym miał powiedzieć stary krzyżacy, to już naprawdę wolałbym siedzieć na utkanej stary.
Szczęka.
O kurwa.
To jest godzina 17.
A jak się Niemcy wtedy nazywali?
Prusy?
Prawdopodobnie brakuje
O kurwa. Dobra, ja myślałem, że będzie. Dobra, ja myślałem, że będzie stary, wiesz, że będzie takie na zasadzie, wiesz, aj.
im wykształcenia.
1944 rok, wybuchło Powstanie Warszawskie. Spytamy się warszawiaków, co o nim wiedzą i czy w ogóle cokolwiek.
A zresztą, widzowie, oni są z Warszawy, to powinni to wiedzieć, kurwa, nie? No właśnie. No, beka z nich, kurwa. Ja nie jestem z Warszawy, to wiadomo, nie? A oni są z Warszawy, to powinni wiedzieć. Jak mają czas, kurwa, siedzieć przy złotych tarasach i kurwa, wiesz o co chodzi, tutaj niby drillowe i reprezentacja Warszawy, to niech kurwa to mają wiedzieć, obowiązek. Ja mogę o Głubczycach poopowiadać, na przykład, że kiedyś kurwa Głubczyce nazywały się Lopschitz, coś takiego i w ogóle ostatnio jakaś w ogóle typiarka z Niemiec, z tej takiej partii chyba, kurwa zapomniałem, na A, coś takiego, w ogóle zaczęła pierdolić, że kurwa, ona nie akceptuje nazwy Głubczyce, tylko to miasto powinno się nazywać kurwa niemiecki.
Zrób motywację dla swoich widzów i powiedz, że Roblox wideo dopiero na milion INKSLC.
Wypierdalaj kurwa, ja jestem imperatorem Głubczyc, będę kurwa człowieku decydował, jak się mają Głubczyce nazywać kurwa.
Alt równe XDD też większe chętnie poczekamy, aby ujrzeć to arcydzieło.
AfD, ta, AfD. No, kurwa, czy będą mi coś pierdolić stary, że Głubczyce jakoś mają się inaczej nazywać.
Przynajmniej ja poczekam XD.
Spierdalać.
Wiedzą. Może być różnie.
Kurwa, Głubczyce są pod moją kurwa władzą, stary. I kurwa tam jest, ja będę kurwa zarządzał, ja?
To nie jest reklama.
No. Je.
Potrzebuję odpowiedzi, proszę.
Ta.
Tym razem popytamy się nie tylko młodych, ale też
Proszę, proszę. Hej
Kurwa.
starszych obywateli, więc będzie troszkę nowości.
multi, od dosyć dawna piszę piosenki w stylu rock.
Więc zapraszam na odcinek, łapka, subik.
Boję się jednak wydawać cokolwiek i nie mam pojęcia, jak zacząć.
Pierwsze pytanie jest takie proste. Godzina W.
Masz jakie są podpowiedzi?
Co ona w ogóle oznacza?
Nie wiem.
No coś z wojną związanego wiem.
No.
No to jak dobrze pamiętam, no to było, że szacunek do zmarłych żołnierzy, coś w tym stylu.
No to teraz
W widzowie! W widzowie!
tak mniej więcej, ale wtedy co się wydarzyło właśnie o godzinie W? W 44.
Odzyskanie niepodległości?
Nie, <laughs> to w listopadzie. To jeszcze trochę czasu. Dobra, co z tymi żołnierzami właśnie?
No nie wiem.
Kurwa, ja nie wiem.
Jaka godzina to też nie wiem, 18. <laughs> Strzelam.
<laughs>
Kurwa, 12.
Nie no, troszkę wcześniej.
Ej, szczerze, jakby mi chłop podszedł i zaczął takie coś gadać, wolałbym stary siedzieć na piździe, kurwa, i człowieku jakby nie gadać coś takiego.
Serio, jakby moim zdaniem lepiej, kurwa, siedzieć na piździe, jak czegoś nie wiesz, bo ogólnie, słuchajcie, ja uważam tak, każdy człowiek ma prawo czegoś nie wiedzieć.
12.
Ludzie, którzy generalnie zawsze, to starsza generacja ma coś takiego, kurwa, że pierdolą, dzisiejsze dzieci to nie wiedzą, jak, kurwa, coś tam, coś tam zrobić. No a równie dobrze my możemy się śmiać, o, a ty nie wiesz, jak, kurwa, człowieku odpalić Robloxa, kurwo stara, wiesz, o co chodzi, to jakby można różne rzeczy, nie, o, nie umiesz zrobić piosenki, wiesz, o co chodzi, to można na różne, kurwa, aspekty zawsze się przypierdolić do kogoś, no nie? Rozumiesz? Natomiast lepiej przemilczeć, niż kurwa wychodzić na zjeba po prostu. I powiedzieć otwarcie po prostu, że nie jestem z Warszawy. <laughs>
Nie no, później.
14.
Później.
15.
Sorry, ja nie z wami.
Później.
16.
Później.
16:30.
Jeszcze później.
17.
Tak jest, o 17 i wtedy właśnie wybuchło w ogóle powstanie. No, co, jak myślicie, co to jest ta godzina W?
Zajebisty fejkowy w ogóle ten, babe.
No nie wiem, to jest jakaś
No te syreny i takie.
No te syreny, ale co one oznaczają?
wojna jakaś, nie wiem, coś ten?
Co?
Coś, że wojna?
No co jest wojna, z wojną, tylko tak dokładniej mniej więcej.
Że atakują coś ten? Nie mam pojęcia.
To jest.
Słuchajcie, on musi wiedzieć. Zobaczcie, jaką ma koszulkę. On musi wiedzieć. On musi wiedzieć. Jak on nie powie, on nie może się pomylić. On musi wiedzieć. On nie ma prawa.
Godzina 17. Powstanie warszawskie wybuchło. Wszyscy, którzy mogli, walczyli za to, żeby naród nasz żył do tej pory.
W którym roku?
1944.
Zajebiście, bardzo fajnie.
Miasto W.
<laughs> Dokładnie. Lecimy dalej.
Nie chcę tutaj Ukraińców. Niech to Ukraińc tylko przyjdzie tutaj na powstanie warszawskie, jak będzie wybuch. Godzina 17. Takie coś.
To jest godzina
Ja pierdolę. Nie zabrakło.
17, wyznaczona przez dowódcę Armii Krajowej na godzinę powstania w Warszawie.
Dokładnie, jest ona o 17.
O 17 godzinie.
Tak jest. W którym roku Powstanie Warszawskie, jakbyście tak strzelali na przykład? Tak.
W dzisiejszych czasach, człowieku, jakby miało być powstanie, to jesteśmy ugotowani, kurwa, nie?
1900.
Człowieku, czołgi wjeżdżają, mamy tak, kamienie, kurwa, bo człowieku, obywatele nie mają broni, nic nie mają, kurwa, stare. I czym, kurwa, chłopie, jesteśmy, chłopie, skończeni. Jeszcze, jeszcze, jeszcze w gorszej pozycji. Wiadomo, oni wtedy jeszcze mieli bardziej, jeszcze byli przejebane, a wyobraź sobie jak teraz, kurwa, człowieku.
44.
Zero uzbrojenia, człowieku, nic.
Dobrze. Zajebiście.
No.
I o co chodzi w ogóle w Powstaniu Warszawskim? Kto z kim walczył i tak dalej?
No Polska z Niemcami ZSRR czy
Dobrze, a jak się Niemcy nazywali w ogóle wtedy? Bo się nie nazywali Niemcy?
Krzyżacy?
Nie no dobra, Krzyżacy to jest akurat mocne. Krzyżacy to jest akurat mocne, stary.
Nie, Krzyżacy.
Kurwa,
A i kto walczył z kim w Powstaniu Warszawskim?
Nie no, Krzyżacy to jest już naprawdę mocny gest, nie?
Z kim? Ruski nam mieli pomóc. A pomogli.
Ale to z kim jeszcze?
Klasyk.
Angole pomogli.
Okej. Ale z kim Polacy walczyli w tym powstaniu?
Z Niemcami.
Bardzo dobrze. A jak się wtedy Niemcy nazywali?
Niemcy?
No.
Szkopy jeba.
Polska z Niemcami.
A jak się Niemcy wtedy nazywali?
Prusy?
Nie.
ZSRR?
ZSRR to ruskie, kurwa.
Nie, to Ruscy się tak nazywali. A Niemcy coś z trójeczką tak przed nazwą było.
No! Trzecia?
Trzecia Rzesza?
No.
Dobrze, Trzecia Rzesza, zajebiście. Przeciwko komu? O, może tak właśnie powstańcy walczyli.
Walczyli powstańcy, czyli ludność warszawska wsparta, albo odwrotnie, Armia Krajowa wsparta o ludność Warszawy z okupantem niemieckim.
Trzecia klasa i chuj, XD.
No oczywiście tam wchodziły jeszcze oddziały węgierskie, oddziały ukraińskie, SS i tak dalej. No to
Oho! Tamten ziomek nie chciałby tego usłyszeć.
ogólnie z okupantem niemieckim.
O, co się wydarzyło na Westerplatte? I gdzie jest w ogóle Westerplatte?
Lepiej niech mu nie mówią tamtemu.
Chyba w Anglii, albo w Anglii, albo w USA i nie zbombardowali go, tylko wlecieli samolotami w niego chyba.
Że bombę zrzucili, atomówka.
Nie, czy tak, nie.
Nie, strzelam, że tak.
Ale chodzi o ten taki budynek, ten duży.
No nie wiem, dlatego się pytam.
O czym on mówi, kurwa?
No chyba wlecieli samolotem w niego.
Mimo wszystko to są rzeczy, które każdy Polak powinien wiedzieć.
Oni...
Chodzi ci o, że te takie dwie wieże.
No.
Okej.
Westerplatte on pomylił z World Trade Center, tak?
No to żeś trochę tam pokręcił, <laughs> bo to było World Trade Center akurat. Ale nieważne. Dobra, a co pan właśnie sądzi teraz o tych młodych osobach, które właśnie znają jakichś podstawowych dat historycznych i wiedzy, bo typu właśnie o której powstanie warszawskie wybuchło i tak dalej, to myślimy wszyscy, że to jest taka wiedza ogólna, a oni tego w ogóle nie znają i na przykład przed chwilą powiedział tutaj kolega, że Westerplatte to były te wieżowce w Nowym Jorku.
No cóż. No cóż.
I że tam
A Westerplatte, kurwa, żeby się teraz nie zbłaźnić. To było gdzieś tam Gdańsk, nie? Czy nie?
Prawda jest taka, że gdyby znowu nadarzyła się taka sytuacja, to i tak na moją wioskę by nie dojechali im to serce.
Dobrze mówię? Czy pierdolę teraz? Jezus, chłopie, tak. Ja tak, mini zawał mówię, ale jakbym to pierdolnął człowieku teraz, ja tak śmieję się z WTC, a ja tak.
Aż równe, bez też większe byłbym bezpieczny.
Jezu, dobra, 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 to pamiętałem akurat.
samoloty wleciały. I co pan w ogóle o tym sądzi?
No nie, no wie pan, to trudno porównywać ludzi, którzy kompletnie nie mają wiedzy.
Chłopie.
Prawdopodobnie brakuje im wykształcenia i też wiedzy, bo wiedza jest jakby taka troszkę obok wykształcenia. Tak można być wykształconym, nie mieć wiedzy, a można, to różnie można, oczywiście się zapętliłem, ale to są różne definicje. I mnóstwo ludzi krzyczy chwała bohaterom, ale nie wiedzą, z kim walczyli.
Powiedz mi, co jeszcze masz w saszecie? Trapa, trapa.
Gdzie?
Zrobimy
O, to jest dobry content, no. Co masz w saszecie trapa?
taki unboxing tutaj.
Nie wiem, czy na kamerze mogę pokazać to.
Będziemy zablurować najwyżej.
Jezus, nie wiem, czy mogę na kamerze pokazać.
Dawaj, podejdź.
Gangster.
Co tu się znajduje?
Dzisiaj nic takiego. Dzisiaj kominiara,
Kominiara. Kominiarę on potrzebuje, wiesz, bo może być tak, że jest na mieście, musi zrobić szybkiego flipa, szybki napad na żabkę.
szczęka,
O kurwa.
Szczęka. Że jak będą się napierdalać, to wiadomo, szczena.
Trenujesz boksik?
no, boks na razie.
Czy jakiś kickboxing? Boksik, dobra. Długo?
Ładowarkę,
Trap.
Ja pierdolę.
<laughs> Czy tam jakiś kabel jeszcze był? Czy co to było?
kabel, ładowarka.
A, dobra, już myślałem, że taki bicz do lania. Kto to jest? Czekaj, rozjaśnię wam ekran.
Ja pierdolę, człowieku.
Kto to jest?
Przesada, kurwa, nie?
Nie wiem.
No.
No ale trapfon, człowieku, trapfon, człowieku, rozumiesz, o co chodzi, nie? Trzeba mieć, kurwa. Trzeba, kurwa, mieć. No.
Nie wiem.
A ten?
Piłsudski.
Piłsudski. A ten?
Więc...
Nie mam pojęcia.
Ej, kto to jest? To jest... Ej, serio, to jest młody ten? <laughs> Bo ja powiem szczerze, nie widziałem nigdy tego zdjęcia.
Czy to
Nie wydaje mi się. To jest młody Stalin? Naprawdę? Kurwa, nigdy nie widziałem... Stary, nigdy w życiu nie widziałem chyba zdjęcia młodego Stalina. Serio, nigdy w życiu chyba nie widziałem młodego Stalina zdjęcia.
to jest Piłsudski, a ten...
Poważnie. To ciekawe
To
To jest Piłsudski.
akurat.
jest Piłsudski.
No, dobrze, a ten?
To nie mam pojęcia.
To jest ciekawe, nigdy nie widziałem.
Powstanie Warszawskie to w którym roku?
No.
Podczas wojny drugiej.
1970.
Dobra, a ty?
Ciekawe.
1911.
1911.
Co ty podręcznika do historii nie miałeś, człowieku? Ja po 2 latach się skapnąłem, że książek nie kupiłem. O czym ty mówisz do mnie?
Dobra, lecimy dalej w takim razie. A teraz czas na sponsora tego odcinka, na wasze się zdarzy dla twórca Poniczkę kupią że Rafki
Dzięki za sponsora, mordo. O kurwa, kaczor. Kurwa, jaki długi.
Ewa Braun go zniszczyła, podobno.
strzelił se w łeb.
Podobno.
Dobra.
A jaka jest prawda? Ewa
Czekaj, co?
Skończono 18 lat, a teraz
<laughs>
Jak umarł Adolf Hitler?
Ewa Braun go zniszczyła, podobno.
Strzelił se w łeb.
Podobno.
Dobra.
A jaka jest prawda? Ewa Braun go zniszczyła. Jego k***a kochanka p***olona.
No, dobra.
Tyle mam do powiedzenia.
Ale on to gada tak jakby... Ej, ale on tak gada, jakby, kurwa, wkurwiło go to, że jego żona go rozkurwiła. On tak, kurwa.
I już w ogóle nie z
On tak jakby człowieku, nie wiem, <laughs> jakby z bulwersem to mówi, kurwa.
wojną pytanie. Słuchajcie, co sądzicie o noszeniu fejków?
No, słabe dosyć.
Mieliście kiedyś fejki? Kupiliście sobie kiedyś?
No ja mam akurat spodnie fake.
Multi, słuchasz mnie? Jeszcze musisz sprawdzić
Tak, minus to.
I czemu właśnie, co cię w ogóle skłoniło do kupienia fejków i czy to w ogóle tobie to jakoś przeszkadza?
No tańsze i nie wiem, mi to nie przeszkadza.
Mi się wydaje w ogóle, że jeżeli chodzi o fejki, to czasem mają lepszą wytrzymałość niż
Okej, a właśnie,
Klasyk, tak zwany klasyk. No słuchajcie, bo to one generalnie mają lepszą jakość często niż oryginały. Klasyczne pierdolenie, kurwa, to jest klasyczne pierdolenie. Oh yeah, wydaje mi się, że ogólnie to je kupuję, bo mają lepszą jakość niż oryginały.
oryginały.
że lepszą jakość mają.
Czasem mają lepszą jakość niż oryginały.
Cie.
Sam miałem nerkę Philipa Plaina i
Filipa Plaina. Filipa Plaina. Miałem nerkę Filipa Plaina. You know what I'm saying?
rozwaliła się po 3 latach.
Oryginalną czy fejkową?
Fejkowo.
A, okej, dobra. A jak ktoś się tak flexuje tym, że ma na przykład fake jakiś Louis V i tak dalej, to jest w porządku, czy lepiej, żeby
Szacunek.
I
mówił wprost tak jak ty, że ma?
Nie no, lepiej mówi, że mówi wprost.
lepiej, żeby mówił wprost.
Ja mówię każdemu, że to fejki.
Żeby nie lecieć w chuja. Bo i tak to kiedyś wyjdzie, nie?
No dokładnie.
No.
Dzisiaj, nie wiem, no.
Ja pierdolę. Zajebisty odcinek, kurwa, nie? Zajebisty odcinek, kurwa. Philip Plain. Co z tego odcinka wywnioskowaliśmy? To, że podróbki mają lepszą jakość. Czasami Philip Plain ogólnie ma lepszą jakość niż kurwa.